Witam Was, kochani. Przekaz od przodków i aniołów, poniedziałek 28 lipca. I lecimy, dzióbki. Okej. Relacje przyjacielskie, koleżeńskie, rodzinne. Relacje w pracy i praca. Czekajcie, tak porówno staram się. Pary i związki małżeńskie i singleczusie, słodziutkie bąbelaczusie. Ok. Przekaz, uwaga, numer 1. Wytrap swoje lęki i pragnienia. Słuchajcie, czego wy się obawiacie? Dlaczego nie potraficie powiedzieć nie? Nie zrobię, nie pomogę. Na przykład. Albo ja nie tego pragnę, pragnę czegoś innego, tak? Na spokojnie, bez stresu, po prostu powiedzieć, że nie będziecie robić nic wbrew sobie, tak? Bo w tej relacji gdzieś tam jesteście troszeczkę dziubaski wykorzystywane. Słowo troszeczkę weźcie w nawiasie. I przekaz jest taki, że dosyć, dosyć. Wytrap swoje lęki, zobacz, jakie masz pragnienia i podążaj za pragnieniami. Nie daj się hamować poprzez swoje lęki i również w tych relacjach koleżeńskich, przyjacielskich, rodzinnych. Nie dać się, po prostu nie dać się, asertywnie odmówić, tak, asertywnie powiedzieć nie, to akurat ja tego nie chcę, ja bym chciał, ja bym chciała inaczej, tak? Czyli macie otwarcie określić, czego pragniecie, a czego na przykład się boicie, czego nie chcecie robić, tak? Czyli nie unikać tego typu rozmów, tak? Z najbliższymi, czy z kolegami, czy z koleżankami i wytropić te swoje lęki, dziubaski i pragnienia. Praca, relacje w pracy. Opuść tarczę. <clears throat> Słuchajcie, nie walczyć, opuścić tarczę, dać sobie w poniedziałek dzisiaj spokój po prostu. Wykonywać swoje zadania, tak, swoją pracę, odpuścić energetycznie, odpuścić naprawdę, bo to nic nie da. To może jeszcze zaognić sytuację, jeżeli wy będziecie walczyć z wiatrakami. Czasami warto nawet na chwilę odpuścić, na chwilę, tak, na jeden dzień, żeby zobaczyć, jak sytuacja rozwinie się dalej. Pary i związki małżeńskie, bądź światłem. I teraz, jeżeli wy jesteście dobrym związkiem małżeńskim, dobrą parą, to bądźcie dla siebie światłem, bo będziecie atakowani w przeróżny sposób, co niektórzy, tak? Będą próbować wam namieszać w tych związkach. Gdzieś coś w głowie wam będzie, ktoś w głowie będzie wam <laughs> próbował namieszać. A wy macie dla siebie być światłem, tak? Czyli działać razem, wspólnie. Natomiast jeżeli wy macie związki toksyczne, czy małżeńskie, czy partnerskie, to zobaczcie, że wy sami dla siebie możecie być światłem. Zobaczcie, że wy macie wiele możliwości, żeby wyrwać się z tego schematu, z tego toksycznego związku. I uwaga, na horyzoncie może pojawić się ktoś, kto będzie dla was tą latarnią z tym światłem. Warto by było Zobaczyć to światło, tą latarnię, tak? Wiecie, o co chodzi. Bezpośrednio nie będę mówić, dziubaski, dla tych, co mają związki toksyczne, <laughs> ale wy wiecie, o co chodzi. I singlaczusie, bąbelaczusie, śnij i podróżuj. A singlaczuś po prostu ma no dosłownie robić, co chce. No oczywista sprawa, żeby <laughs> nie ranić innych, tak? Ale marzyć, śnić, podróżować. Nie tylko tu i teraz fizycznie, ale w myślach, w marzeniach, tak? Bo to jest pozytywna energia i poprzez te myśli, marzenia, poprzez to takie podróżowanie, wy zaczniecie przyciągać do siebie osoby, które również są podobne bardzo do was i lubią robić to, co wy lubicie robić, czy mają podobne pasje lub też takie same pasje. I to śnienie i podróżowanie również może być poprzez udział w jakichś grupach w internecie, które mają podobne zainteresowania co wy. W każdym razie singlaczusie mają się zająć sobą, dziubaski. Słuchajcie, kochani, jeszcze jedną kartę wyciągnę, bo właśnie przeszło mi przez myśl, że jeszcze jedną ogólną kartę mam wyciągnąć. Nie wiem czemu. Być może to jest komuś potrzebny ten przekaz, który teraz będzie. Ogólnie kochaj i pozwól się kochać. Dzióbki. Kochaj i pozwól się kochać. Pozwól się kochać tym ludziom, którzy chcą Tobie pomóc. Tak? I kochaj tych ludzi, przy których czujesz się stabilnie, bezpiecznie. I tyle. To jest chyba ten przekaz, który miałam wyciągnąć. Słuchajcie, ja Wam życzę oczywiście cudownego poniedziałku. Dziękuję.